Tu tak wygląda sytuacja, że nie mamy w ogóle ani dojścia, ani dojazdu do domu. Syn musi zostawiać samochód z dala od domu. Wszystko mi pomagają bratanice przenosić, różne zakupy.
Dać.
Przechodzimy i równo drogą i tam jest dziura w płocie.
Chodźmy zobaczyć tą dziurę razem. Czyli to jest ta droga, która była wasza wspólna od lat mieszkańców.
Tak, tak.
W tej chwili stała się, jak tutaj twierdzi sąsiad, prywatna
Tak.
i nie pozwala państwu po tej posesji iść do domu, krótko mówiąc.
Tak, tak.
Ani, ani waszym gościom, tak? Wejdźmy tą dziurą, którędy to jest ta zakazana dziura, którędy, którędy państwo wchodzą. Czyli tutaj sobie, bo to jest płot wybudowany przez sąsiada, tak?
Tak. Który non bez przerwy zagradza.
Tak. I teraz, żeby wrócić do domu, musicie państwo wchodzić przez, przez ten płot.
A
Dobra, to ja tu z panią pójdę, pani Mario. Dobra. Pokazywałem przed chwilą ten, tą, tę drogę, którą sąsiad pani wybudował, żeby pokazać, że, że ma pani jak dojeżdżać, ale pani z tej drogi nie chce korzystać. Dlaczego?
znaczy się nie chcemy korzystać, ponieważ to jest bardzo blisko rzeki. Myśmy już, dom już nam zabierało. Po prostu już mieliśmy się wyprowadzać. Druga sprawa, jest tu tak ciasno, mamy bardzo mało miejsca i nawet do garażu nie mamy jak dojechać. I jeszcze jest taka sprawa, jak można komuś zagrodzić drogę, gdzie ja jeździłam tu, chodziliśmy ponad trzydzieści lat.
Mhm. Co na to gmina w tej chwili mówi? Ja pójdę do gminy za chwilę, ale co, jak gmina na to patrzy? No przecież każdy musi mieć dojazd i dojście do domu swobodne.
Gmina, oni mnie cały czas uspokajają, że jest to do wojewody małopolskiego wysłane, ale w tej chwili jeździłam tam, chodzę do nadzoru budowlanego, wszędzie terminy, wszędzie tylko czekać i czekać i czekać.
Pani Mario, mam jeszcze jedno pytanie, bo ta droga, którą kupił pan Górecki, ona prowadzi wzdłuż tutaj głównej drodzy, drogi w Krośnicy i przy tej drodze są też inne posesje, inne budynki.
Tak, tak, zgadza się.
Jak inni Właściciele na to patrzą? Godzą się na to?
No w tej chwili to on tylko mnie, na mnie się mści, dlatego że ja to rozgłośniłam wszystką tą sprawę.
Mhm. Tak.
No po prostu ja nie miałam innego wyjścia, a sąsiedzi, co prawda wszyscy się niby wstawili, jak było mierzenie, gdzie z gminy przyjechali tu mierzyć, ale słowami, a resztę no niestety nikt nie chce się wtrącać.
Gdyby nie ta umowa kupna, gdyby nie ta umowa sprzedaży przez notariusza nowotarskiego, z tego co wiemy, działki Drohojowskich, na których, która była faktycznie drogą, to nie byłoby w ogóle tej historii, prawda?
Tak, była, była.
Tej sprawy.
Yy, no raczej nie.
Bo przecież od lat, od lat korzystaliście z tej drogi.
Bo przecież zawsze, wszędzie, gdzie byłam, jest to droga gminna. Myśmy robili pomiary, byli z gminy, że jest to droga gminna i zawsze wiedzieliśmy, że jest to droga gminna. A czemu teraz się tak stało, nie wiem.
Pani Mario, ja będę, bardzo pani dziękuję za rozmowę.
No, dziękuję.
Ja wracam do gminy, bo wiem, że sesja tam trwa. Spróbuję się dowiedzieć cokolwiek więcej. Przechodzę przez dziurę, bo nie mam którędy inaczej dzisiaj wyjść.
No nie, przez dziurę.
Dobra, to idę przez dziurę i wracam, mimo tego, że tam widzę, że jest jakiś, jakaś informacja, że będę tu naruszał prywatność, no ale jak inaczej od pani mam wyjść? Pozwalam sobie wyjść w takim razie. To na razie, dziękuję pani Mario.
No, dziękuję bardzo.
Jadę na, jadę do, do gminy, dobrze? No to wszystkiego dobrego.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję wzajemnie.
Zechce pani ze mną porozmawiać też? No, ja już kolejny raz jestem tutaj u pani Marii i martwię się, powiem szczerze, o, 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 tą, o tą sytuację, która tu się pojawiła.
No tak, wiem. Znamy.
Ja, ja, jak ja to widzę może najpierw zanim, bo rozumiem, że pani jest małżonką, tak?
E, Wie pani, wie pan co, ja za bardzo dużo rozmawiać z panem nie będę.
Dobrze.
E, Ja tylko powiem to od swojej strony.
Dobrze, ja się odsuwam, żeby słońcu pani była.
E, Próbowaliśmy naprawdę wielokrotnie się z panią Marią dogadać. Zresztą e, są porozumienia e, napisane w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w październiku. W gminie to było podpisane. Próbowaliśmy jak tylko mogliśmy. Niestety nie ma woli żadnego porozumienia.
A próbowaliście siadać przy stole i rozmawiać? Pani Maria twierdzi, że, że te próby się źle kończyły.
Wie pan co? Już panu wszystko powiem. No to właśnie to pani Maria zawsze tak powtarza. Niestety szkalując nas cały czas, od, już od pięciu lat praktycznie borykamy się z nękaniem słownym non-stop. Mogę panu pokazać, jak pan chce, na przykład pismo ze szkoły mojego syna, gdzie jest problem z nim, gdzie chłopak by zawsze uśmiechnięty, w porządku. Mogę panu przynieść to pismo i pokazać.
No pani Maria mi opowiadała, że z synkiem się tam dobrze, dobrze się miała, że lubili się, a...
Druga sprawa. A to, co pani Maria, co wie pan co, jeżeli syn wchodzi, a pani Maria go atakuje i mówi, że nie gap się na mnie, gówniarzu, no to bardzo mi przykro.
Syn ma osiemnaście lat i jest na tyle wychowany, że nigdy by nikomu ani języka nie pokazał, ani nikomu by nie ubliżył. Pani Maria twierdzi, że jej język pokazał. Widziałam tą sytuację przez okno, nie pokazał.
Ja mam tylko jedno pytanie.
Proszę bardzo.
Zdawaliście sobie Państwo sprawę, że, że to jest droga, mówię o Drohojewskich, o tej drodze, że ona jest wspólna od lat.
Tak. Tak, proszę pana.
Czy te... te e, pewnie.
Sekundę, jak mogę przerwać? Ja już panu pokażę, ale mogę panu przysłać, nie ma problemu. W dwa tysiące czternastym roku była powódź.
Nie, no właśnie. Mhm. Tak.
Dokładnie w maju, jak się nie mylę, czternastego czy piętnastego. Tą drogę całą dojazdową nam zabrało.
Mhm.
Zostaliśmy odcięci przez tydzień czasu, zostaliśmy bez dojazdu.
Wszyscy, którzy mieszkają niżej, czyli państwo i tak, i pani Ko- Kubiczowie, tak.
Tak, czyli moja teściowa, my i sąsiadka. Tak, oczywiście. Sprawa utknęła na tym, że gmina, y, poszło pismo o szkody powodziowe i w dwa tysiące czternastym roku Urząd Wojewódzki czy Marszałkowski bodajże zajmuje się tymi szkodami.
Mhm.
Ja byłam wtedy radną, więc znam te sprawy dobrze.
Mhm.
Gmina dostała pismo, że niestety ta droga ma być wykreślona ze szkód powodziowych, dlatego że gmina nie jest właścicielem.
Mm.
Myśmy już wtedy wiedzieli, a no to wójt nigdy nic takich rzeczy nie mówi.
To tego mi wójt nie mówił nigdy. Mhm.
Wójt zawsze próbuje nas oczernić jak tylko może i w jak najgorszym świetle postawić. Niestety. E, Powiedzmy sobie, że
No ale też łatwo nie ma przy tym sporze waszym, prawda? Bo...
niepotrzebnie, niepotrzebnie niektóre sam dolewa oliwy do ognia.
Mhm. Mhm.
Niestety. Próbuje ugrać tutaj, chce zaszkodzić mojemu mężowi. Tak to powiem, to jest tylko czysto i wyłącznie jakiś jego interes prywatny, żeby tylko zaszkodzić mojemu mężowi. Tak to niestety z naszej strony wygląda. Bardzo mi przykro, że tak nas stawia, bo to nie jest, chodzi tylko, to są różne sprawy, które mogłabym tu poruszyć i powiedzieć, gdzie właśnie widzimy to, że jest to tylko i wyłącznie czysto, yy, czysto prywatny.
Widzę, widzę, ile nerwów kosztuje to panią Marię i widzę, ile kosztuje to pani i panią rodzin, pani rodzinę.
Tak, tak. I jeszcze chcę dokończyć.
Słuchajcie, musicie to jakoś załatwić.
Ta, ale myśmy przepisali notarialnie, moja teściowa przepisała im tą działkę.
Mhm.
No nie mam w tym momencie, mogę panu wysłać.
Ja to widziałem, ja to widziałem, ja to mam.
Ja mam, ja mam, ja mam zdjęcia, przecież mojego męża to kosztowało.
Oni się boją, oni się boją, państwo Kubiczowie boją się o tą drogę. Zresztą wójt mi też to mówił, że się boi o tą drogę, bo ona jest nad samym potokiem i że ona pojedzie do, że ona pojedzie, jak przy pierwszej powodzi ona wpadnie do potoka.
Nie ma problemów z regulacją, nic nie jest, nie ma takiej opcji, dlatego że ona jest umocniona, przecież myśmy już to sprawdzali, a jeszcze dokończę o tej powodzi. Także wtedy zostaliśmy odcięci tydzień czasu bez dojazdu. Gmina nam tego nie zrobiła, dlatego że jak pismo z Urzędu Wojewódzkiego powiedziało, że niestety nie może być zrealizowany ze szkód powodziowych. Zrobił sobie to sam mąż. Mój mąż zawsze tutaj wszystko robił. Od sześćdziesięciu lat czy siedemdziesięciu, odkąd teściowa tu robi, sami utrzymywaliśmy tą drogę, czyli dziadek Krzyśka, Y, ojciec Krzyśka, Krzysiek. I my, broń Boże, nie mamy nic do tego.
No bo to jest samotna pani z synem, no wiadomo.
Oczywiście dlatego, dlatego nigdy żeśmy tego nie wypominali. Chcieliśmy, żeby był równo dojazd dla nas, dla nich. Oczywiście.
Mhm.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, wtedy co mąż podpisał porozumienie, bo cały czas się uskarżała, że ma, że ma y, zły dojazd. Mąż poszedł do gminy, bo nie da się inaczej rozmawiać, bo nie chcą usiąść, nie chcą porozmawiać.
Pani Maria usłyszała od urzędników, że nie ma jeździć tą drogą. Tak mi, tą nową.
Którą? Tak, tak, no bo jest właśnie, urzędnicy są...
No i teraz, i teraz jest sytuacja patowa, no bo ona mówi mi, że ona nie ma, nie może jeździć tą drogą, no dlatego łazi tą, tą dziurą i, i, i nie, i boi się, że, że do niej jak ktoś idzie, to nie ma jak wejść.
Yy, powiem panu tak, że yy, yy, dla nas nie ma problemu. Przekazaliśmy tą działkę notarialnie, nie ja, bo mój mąż, to jest mojego męża, mojej teściowej. Ten kawałek mąż przekazał, tą część przekazał.
Ale w księgach nie ma. W księgach wieczystych jeszcze, chyba że to będzie dopiero.
Nie ma, dlatego że jeszcze Paweł nie podpisał, a on miał tam termin do trzydziestego pierwszego stycznia, a skoro on nie chce dojazdu, no to ja nie wiem.
Aha, aha. No to
Mąż próbował y, parokrotnie, bo to nie było raz. Był, chciał porozmawiać na spokojnie i niech nie mówi sąsiadka, że, że kończyło się to źle. Nie, po prostu, po prostu y, zawsze jest spokojny, sam zresztą musi być spokojny, po prostu nie chcą się dogadać, nigdy się nie chcieli dogadać, taka jest niestety prawda.
czy pani by się zgodziła, czy pani by się zgodziła na jakąś mediację, jeśli by się ktoś pojawił taki, kto, kto siedzi, siądzie jako trzeci?
Mówiłam to nawet, sekundę. Oczywiście, proszę pana, a czy mi jest przyjemnie, że sąsiadka chodzi przez dziurę w płocie?
No, to jest oczywiste.
W tym momencie do wyborów myślę, że nie ma sensu żadnego mediatora z gminy, dlatego że my z tym wójtem nie jesteśmy w stanie się porozumieć.
Mhm, mhm, mhm.
Myślę, że po wyborach niech czas pokaże, kto zostanie wójtem, bo myślę, że z innym się dogadamy.
Będzie mogła zaradzić jednej i drugiej stronie. Uważam, że ten mediator, jeżeli byśmy próbowali takiej rozmowy, powinien być osobą, która ani nie jest związana z urzędem, ani nie jest związana z sąsiadami.
Tak. Zgadzam się. Panie wójcie, jaka jest sytuacja na dziś?
Na dzień dzisiejszy jest złożony wniosek do wojewody odnośnie y, przyjęcia tej drogi artykułem siedemdziesiąt trzy. Byli geodeci, pomierzyli, sprawdzili, mapy są klauzulowane, są u wojewody.
Czy jest szansa na to, że będzie unieważniony ten akt sprzedaży, w którym notariusz nam...
Yy, to znaczy nie, tu bym powiedział tak, artykuł siedemdziesiąt trzy pozwala na przejęcie drogi z mocy prawa, czyli
Aha, czyli one byłoby już przejęcie od pana Góreckiego, rozumiem.
tak, tak, tak. Jeżeli pan Górecki się nie będzie odwoływał, gdzie zawsze ma taką możliwość od decyzji odwołania się, wtedy po prostu staje się właścicielem gmina.
Mhm. Całość, wystąpiliście o całość,
Pamiętajmy o tym, że nie, nie, nie mamy, nie mamy dokumentów na to, żeby wystąpić całość. To jest, można powiedzieć, odnoga, odnoga ulicy Ojca Leona. I jak dobrze pamiętam, w jednym zakresie to jest taki odcinek no, około niecałe sto metrów, w drugim również, ale nie jest to cała działka, która została przyjęta przez pana.
ale...
Sąsiad ma dojazd zapisany aktem notarialnym z dnia ósmego Grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Prawda jest taka, że państwo K pokazywało mi ten akt notarialny i tam było tylko i wyłącznie tak jakby zaproszenie do przejęcia, czyli aby pani K mogła przyjąć tą drogę, ale nie było żadnego zapisu, jeżeli chodzi o przekazanie już. Przecież wiemy o tym, że akt notarialny, jeżeli przekazujemy, no to musi być darczyńca i musi być odbiorca. Z tego, co ja mam i taką wiedzę mam od pani K, że czegoś takiego nie było. Więc pytanie jest, jeżeli nie został skonsumowany akt notarialny, no to na dzień dzisiejszy ta wyznaczona aktem notarialnym działka dalej jest właściciela tego, który jest. Więc wydaje mi się, że to jest nieprawda. Jeżeli dobry akt widziałem, to jest akt, który proponował przejęcie przez panią K, ale nie stała się do tej pory właścicielem. Jest taka obawa, czy nie będzie zagrożenia powodziowego.
Mhm.
Nie ukrywam, że Wody Polskie zrobiły tam uregulowanie czy zabezpieczenie brzegów poprzez narzut ten kamienny, który widzimy, że jest świeży i w jakiś sposób umocnił. Liczę, że nie, ale no różnie to może być. Pogoda jest jaka jest. Zresztą na tym odcinku, na tym dojeździe, dobrze pamiętam, jest tam taka, taki budowany właśnie z bariery yy, przepust, który miał za zadanie podczas dużych opadów przechwytywać tą wodę, która z drogi Ojca Leona spływała i, nale, i na, nagle później tam dalej docierała do Pajnika.
Widzi pan wójt jakaś w ogóle, jest jakieś światełko tunelu, żeby, żeby oni się dogadali?
Yy, Wie pan co, przy kilku rozmowach z panem, z panem G powiem szczerze, że widziałem wolę, tylko pytanie jest jedno, ile ta wola z jednej i z drugiej strony trwa. Pani K mówi, że chce, żeby tą drogę przejęła gmina z prostej przyczyny, bo chce być pewna, że za chwilę nie będą jakieś inne działania z tym związane. Boi się służebności, naprawdę się boi i tak to odczułem. My czynimy starania, więc jeżeli przykładowo byłaby szansa mediacji, ja uważam, że no, pasowałoby to rozpocząć.
Konflikt eskaluje. Ten baner dzisiaj na, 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 na domu, no to jest takie pokazanie, że jest kolejny krok w tym konflikcie, taki pogłębiający ten konflikt, prawda?
Tak. Jeżeli jest potrzeba, tak mówię, z chęcią będziemy tutaj pomagać, żeby zarówno jeden i drugi właściciel był zadowolony i miał dojazd przede wszystkim do posesji.
Jaki jest pomysł?
No może spróbujmy tej mediacji, nie ma problemów. To cały czas nabrzmiewa.
Ostro.
Żal mi jest pani Panika, bo jest rzeczywiście schorowana i nie ukrywam, że rzeczywiście trzeba jej pomóc. Pana G również rozumie i rodzinę jego rozumie. Mało tego, wydaje mi się, że trzeba to przerwać. Po prostu przerwać, żeby nie stało się coś jeszcze gorszego, prawda?